Witajcie widzowie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w SpongeBob Tower Defense. Jest to nowa gra, więc no, nie wiem, czy jest jakoś super. Byłem jakby w miejscu, gdzie się wybiera jednostki, więc ja sobie już polajkuję, bo mogę. Teraz wchodzę. A miejscu, gdzie się wybiera jednostki, no właśnie tu. Tu miałem i mamy Patryka, SpongeBoba i Squidwarda. Ja sobie wezmę Squidwarda, więc jest i on. No, okej, okej. Spoko. Ym, mamy tutaj sto klejnotów za codzienną nagrodę, więc ten. I wiem, że gdzieś tu się chyba da kod. A, kody są od poziomu dziesiątego, ponieważ jest kod yy, taki pięćset k Anchovis i za ten kod właśnie idzie sobie zdobyć, no to tak. <clears throat> A, okej, to za to idzie sobie zdobyć, yy, wiecie, za to no, yy, za, albo no, co ja się tam będę, idzie sobie normalnie zdobyć pięć tysięcy takich diamencików do samonowania. SpongeBob, spoko. I Jim. Mamy Jima. Nie kojarzę tej postaci, żeby była. Ty. SpongeBob jest od niego lepszy. SpongeBob jest od niego lepszy, nie? Jim. Jim jest słaby. W sensie, o come on, to SpongeBob jest lepszy. A SpongeBob jest... Gdzie on? Mm. Poziom pierwszy. Mm. No w sumie, albo cóż. Dobra. No tak. Dobra, weźmiemy sobie tego Jima. Nawet. Tak, no trudno się mówi, no. E, tu można jakieś cechy im dawać. Przewiń.
A, że jak Soule w tym, w Tower Defense. No spoko. Możemy sobie włączyć w sumie dźwięk, bo i tak nie jest jakoś ten, y, ten cosiek mm, przywoływanie, nie, Boże, nie umiem mówić. Sklep. pięćdziesiąt diamencików za darmo. Brzmi spoko. Mm, podwój... Za pięćdziesiąt Robux mówisz. Na serio mnie na to... Ile ja mam? Czy ja... Mhm. Ja mam... No. No, czterdzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć Bobux. Bobux. Mam Bobux. Mm, wyczyść dwadzieścia, to nie. piętnaście fali to sezonowe klejnoty. sto pięćdziesiąt tych. Mm. Jeżeli chodzi o ten um, codzienne fale, trzydzieści, no to może to ogarniemy. Dobra, wejdź grę. Pierwsze wszystko na samym ciężko, nie, na łatwym, na, sorry, nie na łatwym, na normalnym. Zaczynamy. I co to będzie, co to będzie? Nie wiem. Mm, czy ja mam... A, aha. Mm, to Squidwarda sobie możemy tu postawić. Ym, możemy sobie postawić tego i jeszcze jednego Squidwarda. Mm, a nie, dobra. Nie, nie wiem, nie wiem. No zobaczymy, co tu się będzie działo, tak? Tam właśnie jak się naciśnie F, no to można tu tak ulepszać postacie. Yy, myliłem się co do tego, bo mu nawet spoko idzie. Yy, ulepszymy sobie Skalmara na już drugi poziom, bo można, stać nas. Więc no stać nas, no to możemy wziąć, nie? Tu cyk na pierwszy. No ale spoko, ja bym sobie możemy jeszcze potem obczaić ten. Yy, potem sobie będziemy mogli jeszcze obczaić, yy, wiecie co, yy, SpongeBoba i no i no.
Dobra, ulepszymy sobie może tego dziada na pierwszy poziom. On się wydawał słaby, nie? On się wydawał słaby. Czy dosięgła? Dosięgła go burgeliwość. I teraz go musi jeszcze burgerliwość. Tak, burgeliwość. Ulepszymy sobie go, ich od razu na wyższy poziom. Może postawimy więcej zaraz, żeby się tak nie przebijali. Mm. Dobra, cyk. O, to łatwo. Łatwo, no. No. Możemy postawić kolejnego tutaj i tutaj. No czemu nie? Go sobie tu bliżej przestawić. Jesteśmy widzowie, ale miałem ważny telefon. Ulepszyłem ogólnie, ten, dołożyłem jednego i wszystkich ulepszyłem. Więc no. No nawet dobrze nam idzie. Jak sobie jeszcze dołączę do grupy, to coś tam dostaniemy, plus jeszcze prędkość gry razy dwa. Więc w, następ- w następnym odcinku na pewno to będę miał gotowe. Nie. Żeby było. I leżało, odpoczywało. Cztery, cz, Boże, czwarty poziom max. I ma takie, no po prostu kolorowe jak w SpongeBobie rzecz, te, te kwiateczki. No kwiateczki, no, no wiecie, o co chodzi. Więc no. No ale spoko. Dobra, on się tam stał silniejszy i tak dalej, no. Niech się nie skupka. Mm, przydałoby się wbić ich. No widzowie, e, przepraszam, że coś takiego się stało. No ale po prostu miałem teraz dwa ważne telefony, że ominęliśmy. Ogólnie, jeżeli chodzi o tego Jima, to on ma sze- nie sześć, pięć poziomów, a Skalmar ma tylko cztery. Więc to wiemy. Mm, możemy sobie w sumie zagrać jeszcze jedną następną grę. To, Czy sobie postawimy tym razem tu ich, a tu skalmarów. Kręciołki. No, bańka kłopotów. Teraz raczej mi nic nie powinno przeszkodzić, więc no. Więc no, w ogóle odkryłem, że też są double jumpy w tej grze. Więc dla tych, co, nie, co ten nie wiedzieli i tak dalej, no to wiedzą, nie? Ja też na przykład byłem tym, co nie wiedział. Dobra, mm, to sobie pomiń falę, cyk i cyk. Tu sobie tak postawimy, on tu wróci, więc tak czy siak dostanie damage. Więc to nie jest aż taki kłopot. Mm. Mm. Przydałoby się go postawić. Dobra, jeden tu znów się zamienię, żebym się za, zapatrzył tu. No cóż, zacznij, zacznijmy ulepszać, nie? Ale ogólnie gra fajna. Podoba mi się, bo SpongeBob był ba SpongeBob był jedną z bajek z dzieciństwa ym, mojego, więc no. Zresztą kto w dzieciństwie nie oglądał SpongeBoba? No umówmy się, no chyba każdy, nie? Ale no. W każdym razie gra. Gra jest fajna, więc naprawdę nie mam się tutaj co do czego przyczepić i tak dalej, nie? Więc jeżeli chodzi o grę, to gra jest zarąbista. I nie, nie dość, że no fajna nie jest, nie jest taka ani brainrotowa jak Toilet Tower Defense czy coś. Bo no brainrot, no, no rozumiecie, no, że po prostu ze, taka dziwna. To to nie jest dziwne właśnie takie, to jest takie spoko. To możemy sobie... O nie, jeden mi przeleciał. No ale trudno, no. Cóż, nic się nie, nie stanie, nie? Mm, tu tego by trzeba będzie jeszcze ulepszyć. Po co ja może... Nie, może ja jednak wyłączę tego, tego autoskipa. Okej, pokonany, wyczyszczony. Mm, tu skalmar i tu skalmar na takim poziomiku. I tu jeszcze myślę, że... E, albo może nie. Może zrobimy, że tu...
Tu i tutaj. Mm, no, nawet spoko, nie? W sensie, według mnie spoko, nie? Więc spoko, tu postawiłem typków. Tylko teraz nie wiem, czy wziąć się za ulepszenie Skalmara, czy może za tych, ale wezmę się za ulepszenie Jima. Jim. I sobie włączymy język angielski. Mm, no, no spoko. Jim jest Jim. No, no tak, teraz sobie ulepszymy Squidwardy. Jakim? W sensie na moim drugim koncie też y, chyba tam mój brat y, ten grał czy coś, więc y, tam nie wiem, wi- widziałem, jak grał SpongeBobem. SpongeBob po prostu daje takie bańki, nie? A Patryk, nie wiem, chyba skacze coś, no coś takiego, nie wiem. Więc no, tu, cyk. E, I, i teraz tak, tu na ten i tu. Mhm. Exit, nie. E, Tu tego na zielony i tu tego na zielony. O nie, speed anchowy. Dirty bubble. Mm, brudna bańka. Została wyczyszczona piosenką z Kalmara, której nikt z nas nie rozumie. Ja... A no faktycznie jeden się przedostał. Pamiętam. Jakoś się z nim zbytnio nie przejąłem. <laughs> Hmm. Przydałoby się ogarnąć w sumie tego Game Speeda razy dwa. Bo... A, no, no oczywiście. Pieniądze. Mm. Mm, mogę wam w sumie udowodnić, że nie kłamię z tym poziomem <clears throat> z poziomem piątym, bo faktycznie tutaj jest nowa jakby y, ta, no zresztą jak uzbieram kasę, no to sami zobaczycie, nie? Jak to wygląda.
Jeżeli, jak jest na maksie, to tak jak Skalmar, że po prostu takie jakby tęczowe płatki, jak były w SpongeBobie. Więc ogólnie jest dobrze. No. I widzicie, tu macie dowód no, ten, że to jest żółte i że jeszcze jeden upgrade ten mu, trzeba mu zrobić. Dobra, tu sobie ulepszymy. Mm, kliku, kliku, klik. Już miejmy to za, za sobą, ulepszymy ich. Bo to Squidward jest spoko postacią, nie? Jakby to, to jest chyba jedna z lepszych postaci na sam początek, we, przynajmniej według mnie. Bo naprawdę robi dobry damage. Bo pięćdziesiąt trzy, nie? Jasne, to dopiero na ostatnim poziomie i tak dalej, nie? Ale jednak dobry damage robi. I no. Więc cóż, zaraz będziemy mieli też bań, bańkowego chłopka. I bańkowy chłopek będzie chłopkowym bańkiem. No a mówiąc wprost, po prostu zaraz przyjdzie brudna bańka i powie, że no jestem super, srebebebe. Dobra, tych trzeba ulepszyć na niebieski. Zaraz drugiego tego y, Jima, w sensie tego, co ma teraz poziom bodajże trzeci też, tak? Nie, no trzeci, ten ma drugi. O no. No, jego finalna forma, no to nawet nie zdążymy. Bym musiał nagle dostać kasę. A to jest, no nierealne, nie? No. No i nawet spoko. Wróćmy sobie do lobby. Bo tak można. I to nie jest złe. Yy, achievement, czy mamy jak? Nie, nie wiem. Yy, pas. dwadzieścia gemów i pięćdziesiąt coinów. Co ja mogę zrobić z tymi coinami, nie? To jest coś. A u pana. A, że mogę sobie coś takiego. Fajnie. Indeks jest. Mm. No i okej. Tu też ten to standardowe sobie samonujmy. O! O! Okej. O, Patryk jest. Dobra. Ym, babcia SpongeBoba. Um, Equip Best. Ale w sumie mógłbym ją na początku postawić, nie?
Mm, no nie wiem, powiem wam tak szczerze. Mm, Squidwarda, może teraz sobie tak Jima unequipniemy. Equipujemy ten i trzy, trzy ten. Nie jest to jakoś super dużo, no ale jednak. Y, tu. Dobra, w sumie wszystko już poodbierałem tam. Mam sto siedemdziesiąt kasy, a to zrobimy jeszcze jeden ten roll. Się nie będziemy pieścić. O, Goofy ten, Goofer, czy jakoś tak. No ogólnie będziemy mieli dużo postaci do testowania. Oj, dużo. Mm, boost bundle. Nie wiem, ale na pewno wiem, że kupimy sobie to, bo no jasne, pięćdziesiąt Robux. Niby jestem pay to win, no ale jednak come on, to jest spoko, bo mamy dwa razy większego lucka na lepsze rzeczy i na zawsze. I to za tak free. O, okej, okay, dostaliśmy darmowy storage, darmowe sto storage'u. No ja narzekać, no jak mówiłem, nie będę. Więc no. Weekly dwieście. No tu jeszcze, o, Daily Waves sześćdziesiąt, jeszcze dwa mecze, no. Czy, widzowie, czy mi się chce? No umówmy się, mi się nie chce. Zresztą zaraz też jestem umówiony na nagrywanie kolejnego odcinka z y, tym, z Alixem. Tu są jakieś challenge od Squid, Squidwarda. Potem zrobimy te challenge. A, no spoko. Kto ananasowy pod domem ma dom? SpongeBob SquarePants. No. W każdym razie mm, ja się z wami żegnam. Mm. O Jezu. Nie zauważyłem tego statku wcześniej. No ale wracając. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!